Witam. Chciałem podziękować Państwu za oglądanie moich filmów, zdjęć oraz relacji. O, przewalone drzewko. Tak jak wspominałem na wcześniejszym filmiku, była przewalona ambona. W sumie służy ona do polowań. Jak mi podpowiedzieli leśni bracia. Chciałem pozdrowić Przema. Przemo, trzyma się. Do zobaczenia na szlaku. Leśni bracie. Tam słoneczko w oddali świeci między drzewkami. Tam ogólnie powinny być jeszcze, tu jak się pójdzie prosto, odbije się w prawo, tak jak ja stoję. Trzy ambony, jedna przy drugiej. To jest bardzo piękny płotek, nie bez powodu. Tu jest ścieżka, nie wiem, czy Państwo widzicie, gdyż słońce świeci. Chciałbym serdecznie podziękować za oglądalność. Jest mi bardzo miło. I pozdrawiam wszystkich leśnych braci udanych i przede wszystkim bezpiecznych wędrówek. Pozdrawiam, Włóczykij Filipek. Dziękuję.